Bo ty jesteś pierdoloną hipokrytką, że bierzesz Klaudię, gdzie ona ile waży, to chodź do mnie wyskocz, proszę. Ja ci proponuję piętnaście minut na gołe pięści. Proponuję na gołe pięści.
O, grubo.
Ja podtrzymam może mikrofon.
Ale ja jej nie zarzucam wagi, to ona mi zarzuca.
Ale słuchaj, wybraj sobie Klaudynę, ja za rodziną będę zawsze, bo będę broniła rodziny.
Ja wiem, ja dlatego tak mówisz.
Będę broniła rodziny, kurwa.
Ale to jednak wszystko nie wiesz, ona ci...
Nie pozwolę sobie.
Ja dbam o moje dziecko jak mogę, a taka gruba szmata przyjdzie i przekręca fakty, jeszcze popiera przemoc psychiczną.
To jest przykre, że ona ci przedstawiła inną prawdę. Ona ci przedstawiła e, prawdę, którą ona tylko widzi, a posłuchałaś też drugiej strony?
Nie no, świetnie.
Kurwa, ty, nie wiem, czy ty siebie, kurwa, słyszysz?
Jezu!
Oliwia, dawaj!
Zadyma.
Jak mułę!
Ale kłaki poszły.
Oddajemy głos Michałowi Cichemu.
Ja, ja już nawet nie wiem, co powiedzieć. Klaudia, jesteś nimfomanką?
Nie.
To jest, to jest jakaś twoja kuzynka, rozumiem, która teraz zaatakowała Wiolkę, tak?
Ja ostatni raz widziałam ją jakieś dwadzieścia lat temu w Szczecinie.
Słuchaj,
A czy ty
A.
Eee...
się do niej nie przyznajesz nawet?
ja tej dziewczyny nawet nie znam. To jest dziewczyna, która ona mi powiedziała, co ma mówić, bo jest rodziną i ona to powiedziała. Prosta sprawa, żeby się w ogóle wybić.
Ona jest twoją kuzynką, czy nie?